Po głębokiej wodzie szara gęś pływała.
Powiedz mi, dziewczyno, komuś słówko dała?
Powiedz mi, dziewczyno, komuś słówko dała? Nikomu, nikomu, tylko Jasiu tobie. Kiedyśmy siedzieli w zielonym ogrodzie.
A chodź no, Kubo, chodź. Patrz no, co to się dzieje? Tyle gości do nas się nazjeżdżało. Czy to jakieś nasze święto? Jubileusz był. A co to teraz może być?
Oj, to ty nie wiesz? Toż dzisiaj Powiatowy Dzień Działacza Kultury.
Aha!
No, tu dużo gości przyjechało, no.
Będą przemówienia, odznaczenia dla młodych talentów.
A to i my talenty, już 20 lat i młode. No, tak.
Ludzie kultury stoją na straży najbardziej autentycznego dziedzictwa ludzkości i tworzą przyszłość narodów. W ich rękach znajduje się cywilizacja. Obserwując już tyle lat ludzi kultury pracujących na terenie powiatu bialskiego, mogę stwierdzić, że tak rzeczywiście jest. Oni pielęgnują tradycję, podtrzymują ją, kultywują, ale też do swojej wizji przyszłości pociągają zdolnych młodych ludzi, by ich wychować, rozwijać i odtwarzać dobro.
Jest mi niezmiernie miło przywitać wszystkich Państwa w tym pięknym, urokliwym miejscu w Hrudzie, w tak ważne powiatowe święto, jakim jest Dzień Działacza Kultury. Pozwólcie Państwo, że w krótkich słowach przekażę Wam najserdeczniejsze podziękowania i życzenia. Przede wszystkim wielkie słowa uznania kieruję do wszystkich dyrektorów instytucji kultury, do działaczy społecznych, którzy inicjują tą kulturę, do wszystkich zespołów ludowych. Wielkie słowa uznania kieruję w stronę naszych bialskich talentów, które niebawem odbiorą te piękne statuetki i dyplomy.
Z okazji Dnia Działacza Kultury składam najserdeczniejsze podziękowania wszystkim pracownikom oraz osobom zaangażowanym społecznie za trud i pracę na rzecz rozwoju kultury lokalnej. Życzę Wam wytrwałości i siły, wiele satysfakcji płynącej z wykonywanej pracy oraz urzeczywistnienia wszystkich założonych planów.
Podpisał Wiesław Panasiuk, wójt gminy Biała Podlaska. Pozwolicie Państwo, że te podziękowania złożę na ręce dyrektora Gminnego Ośrodka Kultury.
Starosto, spotykamy się w Hrudzie, pracownia tkacka Gminnego Ośrodka Kultury w Białej Podlaskiej imienia Stanisławy Baj. Dzisiaj Hrud, tak jak wspomniał dyrektor GOK-u w Białej Podlaskiej, Dariusz Chorąży, stał się stolicą kultury powiatu bialskiego.
Powiatową stolicą, tak, powiatową stolicą kultury. Proszę Państwa, dzisiaj obchodzimy Dzień Działacza Kultury w powiecie bialskim. Był to bardzo dobry moment, żeby podziękować tym wszystkim, którzy w sposób szczególny angażują się w rozwój kultury na terenie naszego powiatu. Dzisiaj właśnie wręczyliśmy medale ministra kultury i dziedzictwa narodowego. Wręczyliśmy również statuetki bialskich talentów. Także jestem pełen uznania dla tych wszystkich, którzy tak pięknie promują powiat bialski przez kulturę.
Trudno było wybrać tych jedynych?
Zawsze jest dylemat, zawsze jest trudno, bo największy problem to miała komisja, która dokonała tych ocen. Dla mnie to są naprawdę wspaniali, młodzi, utalentowani ludzie, którzy w piękny sposób promują nasz powiat bialski. Jestem z nich po prostu dumny.
Na tyle dumny, że nawet tutaj widzę zachęcony starosta został do tego, żeby podjąć naukę tańca.
Tak, dokładnie. No, ta młoda para dzisiaj w sposób naprawdę wspaniały zaprezentowała się, także żartobliwie zaproponowaliśmy, że chętnie zapiszemy się na naukę tańca do nich.
Odznaki honorowe zasłużone dla kultury polskiej oraz dyplom uznania za szczególne osiągnięcia w dziedzinie kultury. Proszę pana starostę bialskiego, pana Mariusza Filipiuka, o wręczenie medalu Zasłużony dla Kultury Polskiej.
Kiedy śpimy czy drzemiemy, raz, dwa, trzy, i o świecie nic nie wiemy, raz, dwa, trzy. Nagle zrywa nas pobudka, pożar, pożar groźny w skutkach, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. Nagle zrywa nas pobudka, pożar, pożar groźny w skutkach, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy.
Bardzo ważną dzisiaj, ogromnie cenną nagrodę, podziękowanie pani dzisiaj otrzymała.
Nagrodę Ministra Kultury i Dziedzictwa Narodowego zasłużony dla kultury polskiej.
Długo trzeba było na nią pracować?
Nie myślałam o nagrodzie. Robiłam to, co lubię, robię i przez wiele lat. Nie wiem, nie myślałam o tym.
Czym jest dla pani nagroda?
Najlepszą nagrodą dla mnie zawsze jest, jeśli moja praca trafia do ludzi, jeśli moja praca jest przez ludzi akceptowana i jeśli się ta praca, że tak powiem, między ludźmi mnoży, że są coraz więcej na przykład zainteresowanych kulturą, coraz więcej osób bierze udział w kulturze. Jeżeli czytelnictwo przynosi efekty w postaci dużej ilości czytelników w stosunku do społeczeństwa, to jest dla mnie nagroda, proszę pana, najważniejsza. To jest taki konkretny, wymierny efekt, osiągnięcie moje. Jestem bardzo wdzięczna, aczkolwiek no, nigdy nie spodziewałam się tego i proszę pana, to jest bardzo dobrze, że się takie rzeczy zauważa, bo kultura, proszę pana, jest teraz w defensywie. Jest w ofensywie ekonomia, jest w ofensywie wszelkie działania spektakularne, ale kultura to jest to, co nas otacza, to, co się dzieje wokół nas. To jest nasze całe życie, nasze otoczenie, środowisko, to jest kultura. Jeśli my ją zrobimy na wyższym poziomie i zaproponujemy wyższy poziom, to jest nasze osiągnięcie.
Był sobie rzeźbiarz. Znalazł bardzo rzadki kamień. Zabrał go do domu i zaczął nad nim pracować. Kiedy skończył, to pokazał go swoim przyjaciołom, a oni powiedzieli, że stworzył piękny posąg. Rzeźbiarz powiedział, że niczego nie stworzył. Posąg zawsze w nim był. On tylko odłupał niepotrzebne kawałki. I chyba tak z tą naszą kulturą jest. Potrzeba ludzi z pasją, wrażliwych, otwartych, by wydobyć szlachetność, talent i dobro z mieszkańców powiatu bialskiego. Wiedzą to doskonale i samorządowcy, i pracownicy kultury, ale też społecznicy, którzy razem pracując mogą stworzyć rzeczy wyjątkowe. Żeby takie działania promować, powstał konkurs Samorząd Gminny Przyjazny Kulturze, który w tym roku po raz czwarty będzie podsumowany.
Ja zamknięta szczelnie w swej skorupie, ja powoli staram się zrozumieć, czemu chroniłeś mnie.
Jesteśmy tutaj bardzo dumni w naszej gminie, że oto dzisiaj taka nieduża miejscowość Hrud stała się stolicą kultury powiatu bialskiego. Jest nam bardzo miło gościć wszystkich tu Państwa w naszych progach. Przypominam, to nie jedyna pracownia tematyczna Gminnego Ośrodka Kultury. Do pozostałych serdecznie również zapraszamy. Ja tak przy okazji, jako wieloletni pracownik tak zwanej kultury, mam wielką prośbę, że przy okazji takiego święta jak dzisiaj, Dnia Działacza Kultury, żeby i pan, panie starosto, i panowie wójtowie, i panowie radni nie zapominali o nas i pamiętali szczególnie, kiedy będzie budżet uchwalany, Pamiętajcie, bo każda złotówka zainwestowana w kulturę zwraca się 1000 i jeszcze więcej razy.